Siema!
Siema.
Tutaj i Pola
Zuzia. <laughs> Tak. Witamy was na naszym kanale.
na naszym kanale.
To jest nasz pierwszy odcinek, moi drodzy.
Tak, i robiłyśmy któryś raz z kolei przywitanie, bo nam nie wychodziło.
Tak.
I jeżeli nas nie znacie, to dzisiaj nas poznacie, ponieważ <laughs> mamy taki challenge, żeby dawać sobie nawzajem wyzwania na zmianę.
Tak.
I jeżeli ktoś nie zrobi wyzwania, to
Kupuję sobie nawzajem jakąś rzecz.
właśnie.
Ja nie zrobię wyzwania, to kupuję Poli na przykład coś w Bershce czy coś, jakieś spodnie.
Tak, dokładnie. Więc to będą wyzwania może, nie wiem, czy ciężkie, nagrywamy.
Różne, od łatwiejszych do medium, hard i w ogóle.
Tak. I robimy to pierwszy raz, więc mam nadzieję, że zrozumiecie, że jakby medium.
Mówi się medium czy medium? <laughs>
<laughs> Jesteśmy w Polsce.
Tak.
W każdym razie mamy nadzieję, że wam odcinek się spodoba.
Tak.
I
Zapraszamy was do oglądania.
oraz na naszego TikToka, Instagrama.
Tak. Macie wszystko w opisie.
Tak, tutaj powinny też gdzieś się pojawić jakieś. Więc
No to tyle, bo już przedłużamy.
zaczynamy. Zuzia, pierwsze wyzwanie.
Dobra, pierwsze wyzwanie dla Poli to spróbować zejść tymi schodami.
Tymi?
Tak. Tymi.
Dobra.
Pola właśnie będzie robić wyzwanie. Dawaj. <laughs> Dawaj! Wow, dobrze jej idzie, moi drodzy. Dobrze jej idzie. Udało się, moi drodzy.
Pola teraz powie, jakie ja mam wyzwanie.
Słuchajcie, wymyśliłam, że Zuzia musi iść do Sinsaya i zapytać się jakiegoś przechodnia, w sensie no customer, jak to jest po polsku, no tego człowieka, który kupuje, wiesz, o co chodzi, klienta, o to, gdzie co jest.
Klienta.
Więc miejmy nadzieję, że to wypali.
Wypali, moi drodzy, trzymajcie kciuki.
Dobra, jesteśmy w Sinsayu. Zuzia, pytasz się, pytasz. Oficjalna zmiana planów, kochani, ponieważ spotkałyśmy dziewczynę, z którą chodzimy do szkoły. Tak. I taka dziwna sytuacja była z nią. Może kiedyś wam opowiemy.
No, kiedyś.
Tak więc.
Możecie pytać w komentarzach w ogóle.
Tak. Więc idziemy do Cropp.
Przepraszam, a wie pani, gdzie są jakieś rzeczy po przecenie?
O nie.
No dobrze.
Dobra, trochę średnio było słychać, bo była jakaś muzyczka.
No, ale teraz trzecie wyzwanie, moi drodzy.
Więc. No, ja chcę, czekam, czekam. Dobra, no.
Moi drodzy, teraz Pola będzie miała drugie wyzwanie. I trudniejsze.
Trudniejsze?
Medium, hard, hard. Jezu, jak... <laughs> Tak, uwaga.
Wiadomo, o co chodzi.
Uspokojenie. Pola musi pocałować manekina.
No nie, wiedziałam, że to weźmiesz. Kochani, wiedziałam, że Zuzia to weźmie. Dobra, idziemy.
Dobra, teraz Pola robi wyzwanie. Wow. Jezu, w ogóle nas przed chwilą wywalili ze sklepu. Za to, że nagrywałyśmy. Przypał.
No, jakaś baba się wnerwiła, że była na tym, jak to się mówi, na wizji.
No. Tak.
I no. Bardzo nam przykro.
No, ale...
Kiedyś to się musiało zdarzyć.
Tak.
Dobra. Wiecie, jaka jestem genialna? Myślałam, że Zuzanka, prawie powiedziałam, musi wejść do Wiktorii. I, moi kochani, nasi kochani, się zapytać
Stres jest.
o biustonosz z rozmiarem H albo jakimś większym. Tylko nie znam rozmiaru.
Nie, H może być. A jest H?
I dodatkowo, nie wiem, zaraz sprawdzimy.
Jest w ogóle H?
I najlepiej jeszcze się zapytać, czy tej pani, ekspedientki, czy by na ciebie, czy do ciebie pasuje ten kolor.
O nie.
Moi drodzy, level hard.
Ale tam są takie te...
Jest stres.
Tak, jest wielki, bo ja mam małe. <laughs>
Ja również.
A ja może tutaj.
Wchodzimy, kochani, wchodzimy. To miałaś się o coś zapytać.
Gdzie jest ta pani ekspedient?
No tutaj masz panią jedną. No, to idź.
Nie, ona nie jest.
Tu masz drugą panią.
Przepraszam, bo ja szukam jakiś biustonosz czarny w rozmiarze H, znaczy B. Tak, B może.
Okej, ja tylko zapytam, czy byłyście u nas mierzone, czy nie?
Nie.
Nie, nie.
Okej, dobra, to ja zachęcam, żebyście poszły na przymierzalnię do brafiderki.
Aha.
Brafiderka ci zweryfikuje rozmiar i tam jeszcze pokaże inne modele biustonosza, które mogą ci się spodobać i wtedy jak wrócisz tutaj na salę sprzedaży, to my możemy ci pomóc wtedy z dobiorem.
Dobra.
Także jeśli masz chwilkę czasu, to zachęcam, naprawdę Kasia robi super robotę na przymierzalni.
Okej.
Dobrze, dziękujemy.
Tak?
To się zastanowimy.
Okej, jasne.
Dziękujemy, do widzenia, miłego dnia. Powiem wam tak, beka. Nie wytrzymam tam prawie. Weź maseczki, bo tu policja chodzi. Dobra, więc powiemy wam, że świetnie. Świetnie, teraz coś dla mnie. Kochani, jedziemy do Lumpa. Tam kontynuacja wyzwań. Witajcie, kochani.
Tak, witajcie.
Jesteśmy w Lumpie. Patrzcie, co żeśmy znalazły.
Takie perełki piękne.
No, idealnie.
<laughs> Najlepiej dupą do kamery. No, więc słuchajcie. I to ile to? Po 10 zł? 12?
No, coś około 15, najwięcej 15.
Jakieś? No. I tutaj patrzcie, jaki rozpiernicz. Aczkolwiek jesteśmy chyba zadowolone. Idziemy kupić.
Tak.
Hej, we're back.
Witamy.
I przyjechałyśmy sobie właśnie do, tak, pracowni.
Na Placuni. Polecamy, jest tutaj naprawdę spokojnie. Jak chcecie sobie nie w takim tłumie jak na przykład Złote, Promenada czy Arkadia, to tutaj zapraszamy. Można nas tu spotkać.
Dokładnie, nie ma tutaj jakiejś też dużej ilości sklepów, a jeżeli są, to większość jest taka, wiecie, prestiżowa. W każdym razie, patrzcie, jak pięknie wygląda to.
Tak.
O, widzicie to? Nie wiem, mi się to podoba, tobie się podoba?
Tak.
Dobrze, więc wybaczcie, że nie nagrałyśmy niczego z lumpa, ale możemy wam pokazać, co kupiłyśmy. Więc,
Albo możemy wkleić też zdjęcie z naszą stylówką.
no, <laughs> było śmiesznie, ale no, polecamy wam ten lumpeks.
Tak. Tak.
Jest tam gdzieś na Marszałkowskiej.
Damy wam w opisie dokładnie, jak to się nazywa.
No.
Taka.
Tak więc. Chcesz pierwsza?
Możesz ty.
Dobra. Kurde, nie mogę wyjąć. Tak więc kupiłam takie spodnie w lumpie. I one są takie,
Pięknie na niej leżały.
nie wiem, są po prostu takie szerokie, co nie? Kurde, ludzie się na nas tak dziwnie patrzą. Ale no, i są mega fajne, nie wiem, mi się podobają. Mają też dosyć wysoki stan, więc jak dla mnie git. Kosztowały 10,50, nie, 11,50, no bo jest 50% ceny, a ja nie potrafię liczyć. No dobra, nieważne. Teraz ty.
No, ja mam taki topik różowy. Tak. I to było za 5 złotych. And takie czarne dzwony, takie. Też w tej samej cenie chyba 11,50, no. Takie zwykłe, ale mega fajne. Wkleimy wam właśnie zdjęcie. Takie śmieszne.
No i tak, dzisiaj jest poniedziałek, więc kiedy my to nagrywamy, zależy kiedy my to wrzucimy.
Polecamy po prostu. No.
Ale w poniedziałki macie 50% taniej, więc git. Ale ja myślę, że kurczę, no jakby w czwartki jest dostawa, więc w poniedziałki jest 50% taniej.
<laughs> Opłaca się.
Opłaca się, serio, to jest, ja myślę, że to jest serio najlepszy lump. Tam gdzieś znajdziecie na Marszałkowskiej.
Podkreślamy, to nie jest reklama. <laughs>
<laughs> No, póki co nasz pierwszy film nikt nas nie sponsoruje.
Tak.
Tak więc
Moi drodzy, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy was, żebyście... <laughs> Jeszcze raz, jakie zapraszamy.
No.
Moi drodzy, to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy Was, żebyście zostali tutaj z nami, zasubskrybowali nasz kanał i czekajcie na kolejne filmy.
No, jeżeli wam się to, słuchajcie, podoba w ogóle taki content, no to wiadomo, zaobserwujcie nas.
Tak.
Jeżeli coś wam się nie podoba, to wiadomo, no możecie pisać, bo no
Możecie nam też pisać pomysły na filmy, co chcielibyście u nas zobaczyć.
tak, jeżeli też coś wam się jakby u nas nie podoba, to piszcie, co jest źle, zawsze możemy to poprawić.
Tak, żeby starać się po prostu być lepszymi w tym, co robimy, to, co nas interesuje i chciałybyśmy tu zostać, no jak najdłużej, osiągnąć swój cel.
No, więc jeżeli chcecie nas wspierać, to zostańcie na dłużej.
Tak, i filmy są raz na tydzień. <laughs>
Tak, wpadajcie na naszego TikToka, Instagrama.
Tak. Na TikToku daily.
Na TikToku jest daily, macie, jak to się mówi, typy osób, to jest nasz content, więc jeżeli wam się to będzie podobało, a jest serio śmieszne, zwłaszcza backstage jest śmieszny, to wpadajcie.
Tak. Główny content, tak. Tak.
Pa!
Pa, pa.